Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kwiatek.
Control.
Chciałbym dzisiaj dla was zrecenzować grę Loadout ze studia Edge of Reality. Sieciowa strzelanka opierająca się na modelu finansowym free to play. Gracze biorą udział w brutalnych starciach okraszonych komiksową oprawą graficzną. W trakcie zabawy zdobywamy coraz lepsze elementy uzbrojenia, z których składamy unikatowe, dostosowane do naszych preferencji bronie.
Control point has been lost. The enemy has scored.
Kilka słów o studiu Edge of Reality.
Lead.
Powstało one w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Teksasie w Austin.
New control point activated.
Gry tworzy przeważnie na platformy konsol Nintendo sześćdziesiąt cztery, Nintendo Cube Game, PlayStation dwa, PlayStation trzy, Xbox i Xbox trzysta sześćdziesiąt. Opracowali kilka ciekawych gier. Tony Hawk, Simsy trzy, Simsy trzy dodatek Pets, Mass Effect, Dragon Age Origins. Loadout to strzelanka studia Edge of Reality, przeznaczona do rozgrywki wieloosobowej. Tytuł ten powstał z myślą o dystrybucji na platformie Steam i wykorzystuje model mikropłatności. Rozgrywka opiera się na potyczkach z innymi graczami, które charakteryzują się ogromną dawką brutalności. Starcia obserwujemy z perspektywy trzeciej osoby, a w przypadku przycelowania kamera okazuje walkę z nadramienia postaci.
Control point. The score is now tied.
Kilka słów ode mnie. Chciałbym tą grę jak najlepiej potrafiłbym ocenić, ale nie jestem od tego, żebym ją oceniał. Jestem od tego, żeby zrecenzować ją. Ale zawsze można jakąś tam ocenkę stawić, żeby tak ro-, urozmaicić tę, tą recenzję. Uważam, że gra jest warta zagrania. Powiem wam, że najgorszym minusem jest to, że ta gra jest za bardzo brutalna. E, to nie jest gra dla takich dziesięciolatków, coś w stylu, tylko już tacy starsi, żeby, no, wiecie, kre-, ekran jest cały zalany krwią, można powiedzieć, jak się gra w tą grę. Ym, o, grę oceniam siedem na dziesięć. Pewnie pytacie, czemu siedem na dziesięć? Zobaczcie pod filmem.
You have control point.
Myślę, że to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć. Pa pa.
New control point activated.